Przedstawiamy Państwu film Prawko z Asiorem. Dzisiaj pokonamy rondo Grzegórzeckie i mamy nadzieję, że po obejrzeniu filmu nikt z tym rondem nie będzie miał problemu. Pierwszy manewr wykonamy od ulicy Grzegórzeckiej. Jedziemy ulicą Grzegórzecką. Na skrzyżowaniu będziemy chcieli skręcić w lewo. Ustawiamy się na jedyny pas do skrętu w lewo. Na egzaminie państwowym egzaminator może wskazać kierunek jazdy. Mamy Warszawę-Katowice ze strzałką drogowskazową w lewo. Pamiętamy, że jak zmieniamy pas ruchu, to włączamy kierunko, kierunkowskaz. W związku z tym, że jest to skrzyżowanie z sygnalizacją, przez cały manewr używamy kierunkowskazu lewego. Rondo Grzegórzeckie jest rondem turbinowym. Jest to specyficzny rodzaj skrzyżowania ze światłami. Musimy pamiętać, że po skręcie w lewo najwygodniej dla nas zająć pas skrajnie prawy. Oczywiście dopuszczone jest zajęcie pasa innego niż skrajnie prawy. Kolejny lewoskręt, który chcemy zaprezentować, będziemy jechać od Alei Pokoju. Zwróćcie Państwo uwagę na schemat skrzyżowania i to, że w tym przypadku mamy dwa pasy umożliwiające jazdę w lewo.
Skręcamy w ulicy Aleja Pokoju. Przepuszczamy tutaj po skręcie oczywiście pieszych. Chcemy skręcić na skrzyżowaniu Rondo Grzegórzeckie w lewo. Skoro w lewo, musimy zmienić pas z prawego na lewy, co teraz właśnie się dzieje, a następnie zorientować się, ile jest pasów do skrętu. W tym przypadku mamy dwa pasy do lewoskrętu. Wybieramy ten bardziej prawy, ponieważ gdy wyjedziemy z ronda, będziemy kontynuować jazdę po prawym pasie. Dopuszczone jest w przepisach skręcić ze skrajnego pasa lewego. Wtedy po manewrze znajdziemy się na pasie lewym. Będziemy musieli zmienić ten pas na prawy w związku z prawostronnym ruchem. Zwróćmy uwagę, że pas, który zajęliśmy, jest również do jazdy na wprost. W związku z tym musimy znaleźć sobie dogodne miejsce, w tym przypadku pas do skrętu w lewo. Linia po lewej stronie prowadzi nas i wyjeżdżamy na docelowy pas ruchu dla naszego kierunku. W taki sposób wykonujemy skręt w lewo. Tak jak wspomniałem, dopuszczony jest skręt w lewo ze skrajnego pasa lewego. Będziemy poruszać się ulicą Kotlarską i zawrócimy na skrzyżowaniu z powrotem w ulicę Kotlarską. Zachęcam również do spojrzenia na schemat. Poruszamy się ulicą Kotlarską. Będziemy chcieli na skrzyżowaniu Rondo Grzegórzeckie zawrócić. W związku z tym zmieniamy pas z dotychczasowo zajmowanego na lewy. I w tym przypadku mamy jeden jedyny pas do manewru. Zarówno zawracania, jak i skrętu w lewo. Poruszamy się pasem.
Tak jak w poprzednim przypadku, patrzymy, gdzie teraz wjeżdżamy. Mamy strzałkę w lewo i linię po lewej stronie prowadzącą. Ta linia wyprowadziła nas znowu na pas do jazdy prosto i skrętu w lewo. Jesteśmy w stanie wykonać drugi lewoskręt, tym samym zawrócić. Proszę spojrzeć, wjeżdżamy na pas do skrętu w lewo, linia przerywana po lewej stronie nas prowadzi i znajdujemy się w tym momencie na pasie prawym do wyjazdu już ze skrzyżowania. Kolejnym manewrem, który chcemy Państwu zaprezentować, jest zawracanie jadąc Aleją Pokoju. Zwróćcie uwagę na schemat. Teraz musimy zająć skrajnie lewy pas, zgodnie z ustawą. Pojazd zawracający zajmuje skrajnie lewy pas. Pamiętajmy, że zawracanie to dwa skręty w lewo i docelowo chcemy znaleźć się na pasie prawym. Dostajemy sygnał zielony, ruszamy, pamiętamy o kierunkowskazach. Przez cały czas manewr musi być sygnalizowany. Poruszamy się w obrębie jednego pasa ruchu. Wjeżdżamy na pas lewy, by wykonać drugi lewoskręt. Światło zielone. Po prawej ręce mamy linię prowadzącą i ta linia nas prowadzi na pas prawy. Oczywiście w tym momencie można również zgodnie z przepisami zająć pas lewy, a zjeżdżając ze skrzyżowania zmienić go na prawy. Przypominam, w Polsce mamy ruch prawostronny. Zespół O S K Asior dziękuję za obejrzenie filmu Rondo Grzegórzeckie. Mamy nadzieję, że ten film pomoże Państwu bezbłędnie pokonać to skrzyżowanie. Zapraszamy na naszego Facebooka. Zapraszamy do polubienia naszego kanału na YouTubie, napisania komentarza. Do zobaczenia. Szerokich dróg.